W ceramice niewątpliwie jest nawet nie odrobina, ale dużo magii. Jedną z nich jest właśnie to, że w magiczny sposób, jak tłumaczę dzieciom, z kawałka gliny, który wymodelujemy pod wpływem temperatury, ona zmienia się zupełnie w inną rzecz, w ceramikę. Gdy biorę glinę w dłoń, to bardzo lubię jej dotyk. Moją pasją i główną dziedziną aktywności twórczej jest ceramika artystyczna, a właściwie rzeźba ceramiczna. W tym roku właśnie minęło czterdzieści lat pracy twórczej i to się zbiegło z czterdziestoma latami pracy w kulturze. Dzisiaj będziemy robili zwierzątko jesienne. Bardzo lubię się dzielić wiedzą z innymi. Uwielbiam też kontakt z drugim człowiekiem. Dla mnie zajęcia z dziećmi to jest ogromna satysfakcja. I dzieci są bardzo szczere, autentyczne.
Brudne ręce są miłe w dotyku.
Przyjemna, dlatego że można sobie te małe grudki gliny zeskrobywać.
Bawimy się tą gliną i wspaniale jest obserwować, jak one się rozwijają. Jeżeli tu dzieci chodzą przez ileś lat, to ja mogę zobaczyć, jak następuje ten rozwój.
Chodzę od trzech lat i fajne.
To są moje trzecie zajęcia, ale już kiedyś chodziłam na inne. Bardzo mi się tutaj podoba.
Ponad dwadzieścia lat temu przyprowadzałam córkę i mówię, po dwudziestu latach jestem tu z powrotem z kolejnym pokoleniem w roli cioci przyprowadzającej właśnie na zajęcia do, do pracowni zamkowych.
Dzieci, które tu przychodziły do pracowni, zdarzyło mi się, że te dzieci trafiały do mnie jako moi studenci.
Chodzę tutaj na zajęcia od siódmego roku życia i wszyscy tu chętnie z uśmiechem przychodzą. Moja mamusia ceramiczna.
Przy dorosłych to jest po prostu budowanie takiej małej społeczności. Pracownia to nie jest pomieszczenie, to nie są sprzęty, glina, tylko to są ludzie.
Fajnie!
No bardzo fajnie <laughs> jest babrać się w glinie. Super.
Nawet jak jestem bardzo zmęczona i przyjeżdżam na zajęcia z ceramiki, od razu odżywam. <laughs> Tu jest wiele radości, grupa jest bardzo sympatyczna, bardzo miła.
Ludzie wzajemnie się uczą, nawiązują się też kontakty towarzyskie.
Razem zaczęłyśmy jakieś sześć siedem lat temu. Ja z małą przerwą, mama cały czas kontynuuje. I tak e, od samego początku chodzimy w czwartki.
A pani Małgosia jest wspaniała. Oczywiście, że łączy pokolenia. Wielki szacun dla takiej prowadzącej. I tak ciekawie prowadzi. I różne tematy możemy poruszać. I muzykę nam odpowiednio włącza. Jest świetnie.
To jest taka magia ceramiki, bo tutaj w tym pudełku mamy szkliwo ciemnoczerwone. Tylko zachodzą reakcje chemiczne, które powodują, że po wyjęciu z pieca mamy zupełnie inny kolor szkliwa. No właśnie nie wiem, jak minęło to czterdzieści lat. Szczerze mówiąc, sama byłam zaskoczona, jak zaczęłam obliczać. Tym się zajmowałam, był taki epizod, zajmowałam się następną rzeczą i jak zaczęłam zbierać te materiały, to tego się zrobiło bardzo dużo. A jakie życzenia? Chyba żebym nadal nie wypaliła się zawodowo. Wygniatamy troszeczkę tą glinę, tak jak kulkę śniegową, bo dopóki mi to sprawia ogromną przyjemność, tak długo chciałabym tutaj pracować.